Dzień dobry. Chciałabym dzisiaj opowiedzieć Państwu o jednym z mieszkań, które nasza firma przygotowała do wynajęcia. Obecnie zajmujemy się obsługą najmu tego mieszkania. Właściciel mieszkania przy ulicy Powstańców Śląskich we Wrocławiu skontaktował się z nami zachęcony poleceniem swojego znajomego. Miał świadomość tego, że mieszkanie w obecnym stanie zostanie wynajęte za niższą cenę, dlatego postanowił zainwestować i odświeżyć mieszkanie przed szukaniem najemców. Równocześnie zdawał sobie sprawę z trudności, które za tym wszystkim stoją, czyli kwestie logistyczne, dojazdy do mieszkania, organizację remontu, nadzoru nad wykonawcami, a przede wszystkim poświęconego czasu, tak aby całą realizację przygotować jak najszybciej, ponieważ każdy miesiąc przestoju to stracony dochód. Bardzo dobrze, że właściciel zgłosił się ze swoją nieruchomością właśnie do nas. Oprócz samego zarządzania najmem zajmujemy się podwyższeniem standardu mieszkania, czyli organizujemy remonty i czuwamy nad ich przebiegiem. Przed przystąpieniem do realizacji uzgadniamy zakres prac i przygotowujemy wstępny kosztorys. Jesteśmy odpowiedzialni za wybranie materiałów i elementów doposażenia, takich jak kanapy, szafy, komody, lampy czy obrazy, zamówieniem i dostarczeniem materiałów, organizację ustalonych prac remontowych, skręcania mebli i gruntownego sprzątania mieszkania. Jak wyglądało mieszkanie? W mieszkaniu były ubrudzone ściany. Niektóre ściany były pomalowane farbą do grzejników, przez co trzeba było ścianę szlifować i nałożyć cztery warstwy farby. Każdy pokój pomalowany był na inny kolor. Zamontowane lampy sufitowe dawały bardzo mało światła. Zniszczone listwy przypodłogowe, zniszczone listwy progowe, pożółkłe włączniki i kontakty oraz klamki okienne. Każdy kaloryfer był pomalowany na inny kolor. Część mebli wymagała wymiany. Bateria w łazience była zardzewiała i zakamieniona. Na tej podstawie ustaliliśmy dokładny zakres prac i oszacowaliśmy koszty, które zostały następnie zaakceptowane przez właściciela. Czy coś zmieniło się w planie w trakcie remontu? W trakcie remontu wyszło kilka dodatkowych rzeczy, które musiały zostać zrobione. Między innymi szafka wisząca w kuchni opadała i trzeba ją było ponownie zamontować. Listwy nablatowe, których nie dało się doczyścić i trzeba było je wymienić. Po zamontowaniu nowej lampy sufitowej okazało się, że sufit nie jest do końca płaski i trzeba było uzupełnić szczelinę akrylem. Po skręceniu i ustawieniu mebli ściany wydawały się zbyt puste, więc podjęliśmy wspólnie decyzję o zamówieniu obrazów, które dodały charakteru.
Co finalnie zostało zrobione? W tym pokoju został dokupiony materac, zasłony, krzesło biurowe, obraz. Zostały wykonane wszystkie założone wcześniej punkty kosztorysu, między innymi pomalowano sufity i ściany w całym mieszkaniu na kolor biały, dzięki czemu mieszkanie nabrało świeżości i optycznie się powiększyło. Pomalowane zostały również parapety i kaloryfery. Wymieniono na nowe włączniki, kontakty, klamki, kratki wentylacyjne, lampy w całym mieszkaniu, listwy przypodłogowe, listwy progowe, listwy nablatowe. Tutaj dokupiliśmy sofę, komodę, zasłony i obraz. Jeżeli chodzi o ten pokój, zostało dokupione łóżko, stolik nocny oraz zasłony. W salonie dokupiliśmy szafkę R T V, telewizor, zasłony, obraz oraz roślinę donicową. Dodatkowo dla nowych lokatorów mieszkanie zostało wyposażone w nowy komplet naczyń i sztućców. Ile to kosztowało? Całościowy remont wraz z wyposażeniem i robocizną wyniósł dwadzieścia tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt pięć złotych. Za ile mieszkanie zostało wynajęte? Mieszkanie zostało wynajęte za kwotę trzy i pół tysiąca złotych plus opłaty za media.